W Olsztynie w końcu za oknami pełno śniegu i bardzo dobrze się składa, bo będzie pasowały do tematu kolejnego spotkania klubu Podróżnicze Inspiracje. Tym razem gościem będzie Piotr Horzela, który zabierze Was w podróż do lodów Antarktyki. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Ja czytając sobie taką krótką informację na twój temat, znalazłam na jednym z pierwszych miejsc informację, że ty się wychowałeś z daleka od najbliższego sklepu spożywczego. Że to było jakieś bardzo znaczące w twoim życiu, ta, ta sytuacja?
Znaczy na pewno pomogło mi to w poradzeniu sobie z, z tą monotonią Antarktyki, która musi się wkraść, szczególnie, że no ja tam bez przerwy spędziłem półtora roku. Więc na pewno mi to pomogło. Ja się wychowywałem w leśniczówce, gdzieś na Pomorzu, daleko od sąsiadów.
I, I zamiast po wafelki chodziłeś po korzonki do lasu.
Zgadza się, skakałem z wiewiórkami. Ja też rudy jestem, czego w radio nie widać, ale... <laughs>
I mogły się pomylić i myśleć, tak, że też jesteś wiewiórką. No, no zdarza się. No, na pewno nie można cię pomylić z wiewiórką na Antarktyce, bo tam chyba trudno byłoby taką spotkać.
Mhm.
Ale zanim o tym, kogo tam spotkać można, to ja chciałam cię zapytać, po co człowiek jedzie do miejsca, w którym jest tak zimno?
Wiesz co, do, do tego, do wyjazdu do Afryki, który miał miejsce dwa lata temu, bo Antarktyka była dużo wcześniej, ja lubiłem po prostu zimne miejsca, a w tamto miejsce chciałem jechać po to tak naprawdę, żeby zobaczyć, co się ze mną zadzieje, co się ze mną stanie w, po tak długim odosobnieniu.
Dlaczego? Dlaczego?
No i oczywiście chciałem spędzić czas z tą bandą pingwinów. Długi. <clears throat>
Pingwinów czy tych ludzi, których można też spotkać? Bo ja czytałam kilka takich tekstów dotyczących rozrywek, które na Antarktyce są dla ludzi dostępne.
Tak.
Tak, tam jakieś są specjalne bary, prawda? Bo inaczej trudno by było przetrwać.
Oj, widzisz, to pewnie czytałaś o dużej stacji, o McMurdo. To jest taka amerykańska stacja, gdzie zimą jest sześćset osób, latem pewnie do dwóch tysięcy nawet. I oni mają miasto, a u nas jest trzydzieści osiem osób, więc ciężko o barmana nawet by było, <laughs> a co dopiero o bar, tak.
Chyba żeby zatrudnić pingwiny do tej funkcji na przykład. Dałoby się, one już strój mają odpowiedni, a czy umiejętności?
Umiejętności także, lodu jest pod dostatkiem w zatoce i w okolicach, więc myślę, że bez problemu.
Ja myślę, że pingwiny to są takie zwierzęta, które budzą nieustanną sympatię wśród wielu osób. Czy one mają wiele wspólnego z pingwinami, które tam na Madagaskarze się udzielały w pewnej kreskówce? Czy to są takie szalone, wariackie zwierzątka?
No one mają swoje pomysły faktycznie, mają najróżniejsze charaktery, zestawy różnych zachowań, są ciekawskie, gadatliwe, płochliwe, najróżniejsze są. To jest naprawdę bardzo fajny czas, można na nie patrzeć i patrzeć i cały czas obserwować jakieś nowe, nowe, ciekawe zachowania. Ja godzinę oglądałem taką telewizję, serial prawie cały czas, przynajmniej przez jedno lato.
Czy to jest jedyna jakaś rozrywka dostępna na Antarktyce?
No tych rozrywek jest sporo, myślę. Jest jeszcze pękanie lodowców. <laughs> Można słuchać, jak pękają. Na początku przez pierwsze dwa tygodnie myślałem, że to burza idzie i szukałem piorunów, szukałem chmur.
A to były lodowce. <laughs> No więc jest to, jest odwiedzanie od czasu do czasu innych stacji, czasem przypływają turyści w środku lata, bo jeżeli chodzi o zimę, no to tych rozrywek jest znacznie mniej. Monotonia się przerywa po prostu współpracą z kim się da, robieniem najróżniejszych, najróżniejszych rzeczy, pomaganiem kolegom, nie wiem, czytaniem książek, graniem w lotki, najróżniejszymi rzeczami.
A czy zdarza się, że tę taką monotonię ktoś próbuje sobie przełamać różnymi niebezpiecznymi zachowaniami i na przykład zamiast patrzeć, jak ten lodowiec pęka, to gdzieś tam się wybiera, żeby na takim pękającym lodowcu się znaleźć?
Znaczy, no my raczej zdajemy sobie sprawę z tego, jakie, jakie tam czuwają na nas zagrożenia, i, a tym bardziej zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli cokolwiek się wydarzy, to nie, nie ma szans, żeby nas, zwykle nie ma szans, żeby nas stamtąd ewakuować, tak więc no myślę, że <laughs> aż tak to nie, chociaż mi się udało przejechać się własnym skuterem śnieżnym, takim ważącym trzysta osiemdziesiąt kilo, siebie samego przejechałem. No i miesiąc byłem uziemiony w czasie najfajniejszej pory, takiej wyżów, kiedy to kiedy to no, pogoda jest najładniejsza i najwięcej w terenie można zrobić. Ja leżałem i patrzyłem przez okno.
No, różne ludzie mają pomysły na spędzanie wolnego czasu, a powiedz, jak to wyglądało z temperaturami podczas tego okresu, kiedy ty tam byłeś? Jakie były najwyższe, jakie były najniższe?
No i to, jeżeli chodzi o słupek rtęci, to jest duże rozczarowanie. Mnie, ja też byłem mocno rozczarowany, bo najniższa temperatura to minus osiemnaście stopni.
Naprawdę?
Tak, bo my jesteśmy bardzo blisko, Polska Stacja Antarktyczna jest bardzo blisko e, oceanu, no i ten klimat jest łagodzony przez wpływ klimatu oceanicznego. E, Natomiast jak zaczynało wiać, a tam dużo bardziej wieje niż na samym kontynencie, to podmuchy wiatru, największy podmuch wiatru dwieście osiemdziesiąt cztery kilometry. E, bardzo, no powiedzmy, możemy się umówić, że co drugi piątek wiało dwieście na godzinę, a co, co piątek wiało chociaż sto sześćdziesiąt, a sto sześćdziesiąt już wywraca człowieka, jeżeli się nie ustawimy do tego wiatru odpowiednio albo po prostu nie usiądziemy na kamieniach.
A zdarza się, że takiego co chudszego badacza taki wiatr zwiewa z Antarktyki gdzieś dalej?
<laughs> Aż tak daleko to pewnie nie, ale mi się zdarzało wbiegać w jakieś bajora czy do zatoki, bo mnie wiatr przeganiał. No i wtedy ta temperatura jest taka naprawdę no, dotkliwa, bo to jest przy dużej wilgotności, dużym wietrze i tych nawet minus dziesięć to odczuwalna to jest minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt pięć. No i to już jest ta Antarktyka, jaką sobie wyobrażamy, myśląc o tym, o temperaturach w tym miejscu.
No plus takiego pobytu jest taki, że przyjeżdżamy wtedy do Polski, mamy naszą polską zimę, jest minus osiemnaście, nam jest ciepło.
Zgadza się. Ja od jakiegoś czasu, mogę wtrącić, opowiadam o tej Antarktyce i faktycznie wszyscy znajomi mówią, o zima, no to dlaczego nie w krótkim rękawku i tak dalej, tylko że nikt nie bierze pod uwagę tego, że ja półtora roku temu wróciłem z Sudanu Południowego, w którym dwa lata mieszkałem i mi teraz jest wszędzie zimno.
To z powrotem w takim razie, na Antarktykę trzeba się wybrać.
Bardzo chętnie.
O Antarktyce będziecie mogli posłuchać dziś o dziewiętnastej w Chilli Barze przy ulicy Kołłątaja jeden. Piotr Horzela będzie gościem klubu Podróżnicze Inspiracje. Tobie już bardzo dziękuję. W takim razie możesz już zacząć te swoje trzy futra ubierać, które przyniosłeś, żebyś zdążył na spotkanie.
<laughs> Oczywiście, jedna po drugiej.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.